Witamy Państwa. Dziś nadajemy z Warmii. Warmia o tej porze roku zwyczajowo jest słoneczna, ale w ramach postępów globalnego ocieplenia musimy dzisiaj siedzieć przy piecyku. Ale my nie o tym. Bartoszu, czy zapoznałeś się już z najnowszą encykliką Ojca Świętego?
Nie miałem jeszcze okazji specjalnie się z nią zapoznać, bo jakby nie dotarło jeszcze do mnie w wersji drukowanej. Też czasu ostatnio miałem mało, natomiast po tym, co słyszę z doniesień medialnych, z komentarzy osób, które się z nią zapoznawały, no coraz bardziej zastanawiam się, czy warto w ogóle ją czytać, czy nie szkoda czasu na tego typu twórczość.
Ale czy nie podobają Ci się ekologiczne odniesienia do wiary katolickiej Ojca Świętego?
Powiem szczerze, będąc katolikiem, dość niewiele elementów w kwestiach doktryny czy zasad wiary odnosi się do jakiegokolwiek globalnego ocieplenia, ekologii czy tego typu rzeczy. No a w Biblii bardzo trudno znaleźć odniesienia do emisji dwutlenku węgla czy takich zjawisk. No, moim zdaniem jest to jakby kolejny dokument chybiony Ojca Świętego Franciszka, który gdzieś jest zupełnie obok jego powołania. No, coraz bardziej warto się zastanowić, czy papież aby rozumie, na jakie stanowisko, na jaki piedestał został wyniesiony, jaka jest jego rola jako tego głównego pasterza, zastępcy świętego Piotra na ziemi, prowadzącego swój Kościół, jednak mimo wszystko do zbawienia, no, z całym szacunkiem, ale jako warunki zbawienia nie było nigdy wymienione ani jakaś specjalna ekologia, ani ograniczanie emisji dwutlenku węgla, a nasz stosunek do przyrody wynika z przykazań Bożych i to w zupełności wystarcza. Nie sądzę, żeby się trzeba było nad tym rozwodzić. To są tematy zastępcze w momencie, w którym Kościół jest w odwrocie i to w formie misyjnej, gdzie wyraźnie kościoły protestanckie zaczynają go zdominowały go, chociażby w Ameryce Południowej, gdzie Kościół nie potrafi sobie poradzić z propagandą homozwiązków, homomałżeństw, gdzie rodzina jest również w odwrocie, gdzie właściwie konserwatyści walczący jeszcze na polu obrony jakichś zasad moralnych i etycznych coraz mniej mają często wsparcia w Kościele, gdzie arcybiskupi wypowiadają bardzo często, europejscy, szczególnie z krajów niemieckojęzycznych, no, zdania, które swego czasu kończyłyby się na pewno ekskomuniką co najmniej, a być może nawet właśnie czymś więcej.
Może stosem?
Także no, moim zdaniem jest to pewien dramat i gdzieś się tutaj to papież Franciszek wyraźnie rozmija z tym, czego od niego oczekuje Kościół jako ten związek Bożych wyznawców. Powiem jeszcze więcej, tam doniesienia mówią o tym, papież Franciszek potępia w ogóle posiadanie broni, dotykanie się broni, no, z całym szacunkiem, ale Biblia raczej o tym nie mówi, tak? Możemy sobie tu przypomnieć zdobywanie Jerycha, parę innych rzeczy, gdzie Szczęk broni, dokładnie, <laughs> Dawid kontra Goliat, gdzie szczęk broni słychać dość wyraźnie.
Dawid kontra Goliat.
I tu zdecydowanie bliżej mi do Bernarda z Clairvaux, do papieża Urbana, i do tych wszystkich jakby wyznawców, jak Ludwik Święty, czy inni, Gottfried de Boulogne, zdobywca Jerozolimy. I tego się nie wstydzimy, tak? To jest jakby rodzaj pewnej przynależnej nam obrony. Natomiast naprawdę papież powinien się zająć sprawami wiary i Kościoła, który na pewno nie podąża w tej chwili w dobrym kierunku.
Szanowni Państwo, szukając jakiejś zabawnej puenty, przyszło mi do głowy, że wszyscy ekolodzy mogą być spokojni. Nie spłoniecie na stosie, bo to by oznaczało zbyt dużą emisję dwutlenku węgla. Dziękujemy bardzo.